Cześć, jesteśmy w Wiśle na stacji narciarskiej Cieńków, gdzie testujemy dla Was narty Stockli. Kolejną grupą nart to są narty tak zwane allroundowe, czyli bardzo wszechstronne, przeznaczeniem na stok. To jest model dedykowany dla pań. Jest to Laser MX, który charakteryzuje się tym, że jest troszeczkę miękciejszy wzdłużnie, jeśli chodzi o grupę laser. Przez to panie, które troszeczkę mniej dociążają narty w skręcie, jakby bez wysiłku to robią. Narta, która ma charakterystykę narty, można powiedzieć, slalomowej, jest dość wąska pod butem, bo 67, przez co bardzo szuka skrętu. Jest to narta przeznaczona do takich prędkości średnich, no tak jak się jeździ po prostu na narcie krótkiej slalomowej. Narta, która lubi w miarę przygotowane stoki, bardzo lubiana przez panie. Z technicznych aspektów, jeśli chodzi o przygotowanie narty przez fabrykę, to bok krawędzi jest na 8,8, dół jest podniesiony 1 stopień. Jest to bardzo ważny parametr, na który trzeba zwrócić uwagę. Zmieniając te ustawienia krawędzi, zmieniamy też charakterystykę narty. Na to trzeba zwrócić uwagę, mając swoje takie deski i oddając je do serwisu. Następnym modelem jest Laser SC. Jest to najczęściej wybierany model w ogóle w całej kolekcji Stockla. No po prostu jest najbardziej wszechstronną nartą. Obsługuje krótki skręt, jak i taki średni. Jest stosunkowo już szeroką nartą z takich allroundowych pod butem, bo ma 72, przez co nie zapada się już w miękkich śniegach. Bardzo lubiana narta zarówno przez panów i o dziwo przez panie dobrze jeżdżące. Narta, która wybacza bardzo dużo błędów, jest bardzo komfortową nartą przy bardzo sportowych parametrach. Narta, która łączy sprzeczności, czyli możemy ją potraktować bardzo sportowo, a możemy się na niej powozić bardzo komfortowo. Jeśli chodzi o aspekty techniczne, no to założona struktura sportowa, krawędź jest tak samo podniesiona 1 stopień, 88 boczna krawędź. Narta, która cieszy się największym chyba uznaniem wśród wielu narciarzy. Następnym modelem w tej grupie jest Laser CX. No i tu mam trochę problem z tą nartą, bo ta narta mi najmniej pasuje z całej kolekcji Stockli. Jest po prostu dla mnie za miękka wzdłużnie. Przy dynamicznych skrętach ona mi się troszeczkę zapada, bo ona jest dość wąska pod butem, ma 69. Natomiast mam klientów, którzy na niej pojeździli i ważyli też niemało, bo ja ważę powyżej 90 kg i ludzie byli zachwyceni komfortem tej narty. Także najlepiej możliwość przetestowania nart i jakby wyczuć to pod swoją nogą. Narta, która łączy właśnie takie sprzeczne cechy jak sport i komfort. Więcej komfortu w tej narcie jest, bo nie trzeba użyć dużej siły do skrętu. Narta, która bardzo łagodnie piętką schodzi w ześlizg, czyli ktoś, kto nie jeździ czysto na krawędziach, bardzo płynnie początkuje skręt i nartę wrzuca w ześlizg. Jeśli chodzi o parametry techniczne, tak samo jest krawędź podniesiona, dolna 1 stopień, 88 z boku. Także taki parametr, który z tej narty robi taką nartę bardzo łagodną. Następny model, który już idzie troszeczkę w stronę sportu i większych prędkości, to jest Laser SX. Narta wywodzi się z nart skicrossowych. Jeszcze do niedawna najlepiej sprzedający się model w ogóle na świecie w całej kolekcji Stockli. Narta bardzo wszechstronna, która daje bardzo duże poczucie stabilności przy dużych prędkościach, a zarazem narta, która bardzo łatwo skręca. Nowy model ma 70 pod butem, także jeśli ktoś potrzebuje narty łatwej w skręcie, a lubi szybko pojechać, no to tym modelem się można zainteresować. Narta, która też ma bardzo dużo komfortu, bo ma technologię Tarte Shell, gdzie narta się troszeczkę wichruje przy małych prędkościach, wybiera wszystkie dziury, wszystkie nierówności. Natomiast jak ją włożymy w skręt, naprawdę pojedziemy dynamicznie. Narta jest taka usztywniona poprzecznie, daje bardzo takie odczucia sportowe, a zarazem ma dalej dużo komfortu. Tak samo narta jest zrobiona serwisowo na 88 boczna krawędź, 1 stopień z dołu. Następną nartą dla ludzi szukających prędkości, no to jest oczywiście Laser GS. Narta, która no bardzo szybko przechodzi z krawędzi na krawędź, ma 68 pod butem, czyli to już jest blisko narty takiej bardzo sportowej. W granicach narty sportowe mają w granicach 65-66 pod butem, gdzie jest bardzo szybka reakcja. Natomiast ta narta dalej ma bardzo dużo komfortu w sobie. Przy bardzo takich parametrach sportowych możemy się jeszcze na tej narcie czuć komfortowo, nie zmęczy nas po godzinie, dwóch jeżdżenia. Bardzo przyjemna narta, co prawda ta narta już lubi stoki przygotowane, raczej warunki twarde, natomiast no, jak na model sportowy jest bardzo wszechstronną nartą. Jeśli chodzi o aspekt techniczny, to tak samo struktura sportowa, krawędź dolna 1 stopień, boczna 8,8. No i taki model bardzo sportowy. No i tutaj Klasyka gatunku, SLK, czyli narta do krótkiego skrętu. Przez Polaków chyba najbardziej lubiany, co prawda troszeczkę się to zmienia już teraz, zaczynają ludzie wybierać trochę dłuższe narty. Narta, która no, praktycznie sama skręca, przeznaczona raczej na stoki utwardzone, równe. Myślę, że narta przeznaczona dla ludzi, którzy lubią bardzo dynamiczny, krótki skręt, raczej jeżdżą w warunkach dobrze przygotowanych tras, twardych. Sprawdza się na polskich stokach, gdzie jest wąsko, dużo ludzi. No tą nartą po prostu wykręcimy, można powiedzieć, w miejscu. Poza takimi aspektami bardzo sportowymi, narta ma dalej bardzo dużo komfortu. No właśnie jakby zaletą czy cechą tych nart z grupy Stockli jest to, że one łączą takie sprzeczne właściwości. Narty mają bardzo dużo ducha sportowego. Jeżeli je zmusimy do takiego maksymalnego wysiłku, to narty są naprawdę bardzo sportowe, ale zachowują jeszcze bardzo dużo komfortu i to jest to, co właśnie klienci bardzo lubią w tych nartach i gdzie po pierwszym zetknięciu narciarza z tą marką są zdziwieni, że narty sportowe mogą się tak precyzyjnie, pewnie, bez wysiłku prowadzić. Jeśli chodzi o parametry techniczne, to tak samo jest struktura sportowa. Jeden stopień podniesienia krawędzi, 88 boczna krawędź. Jeśli zainteresował Was jakiś konkretny model, to zapraszam na naszą stronę do obejrzenia takich szczegółowych recenzji z naszych testów.